Hej, widzowie, jestem na w dzisiejszym odcinku jesteśmy w Horizon Chase Turbo, więc łapeczka do góry, subskrypcja oraz komentarz. I dzisiaj jesteśmy w Brazylii i pierwszy będzie Salvador. Salvador. Dobra, ta mapa. Ok. Miałem być autobus, a to samochód. No nie ten kolor, no nie. Horizon Chase Turbo, no dobra, trudno. Salvador. Więc jedziemy. Dobra. Już mam ferie zimowe. Poniedziałek i do środy jadę do Rzeszowa. Więc prawdopodobnie nagram coś na zapas. O, jestem już 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Dobra, trzy okrążenia. Fajne miasto ogólnie. 10, 9. Do Japonii kiedyś dojdę, ale jeszcze do Japonii daleko. Jestem ósmy. Blokuje mnie. Myślałem, że będę łatwo siódmy, ale nie. Ale teraz jestem siódmy. Teraz będę ósmy. Dobra. Piąty. Albo i nie. No, daj mi wyprzedzić. No, piąty. Czy tradycyjnie w Brazylii będę też trzeci? Nie wiem, się okaże. Jestem czwarty. Dobra. Tankujemy w trakcie jazdy. No jedź. Turbodoładowanie, finał lap. Znaczy nie ma turbodoładowania, nie wiem, jak to się używa. Trzecie miejsce tradycyjnie na razie. A to już ostatnie okrążenie. Niestety. Fioletowej butelki nie udało mi się złapać. Ale trudno. Dobra, no może ich mi się uda wyprzedzić. Chciałbym, tu się da trąbić. Nie pamiętam, którym z literą. Dobra, no kurde, dojedź. Aż, kurde. Trzecie miejsce, minuta 53, 22 setne. Zeus 14, no trudno. Trzecie miejsce, niestety. Dobra. Okej. Dobra. Te punkty niech się zliczają. Dobra, mapa. Horizon Chase Turbo.
Jest Salvador był no trzeci. Niteroi, Niteroi Niteroi teraz będzie. W ostatnim filmie też to było. 12 dni temu ta gra była. 12 dni temu oczywiście. Kolor samochodu różowy nie. A niech będzie czarny. Może mi się wystraszą. Dadzą mi pierwsze miejsce. Niteroi. Nie wiem, czy dobrze czytam, ale trudno. 4 okrążenia. To może jest szansa. Teraz jestem 20, ale już jestem 19. Mam nadzieję, że jestem nie jedynym czarnym. 16, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Nie nadążam z tymi liczbami. <laughs> Muszę się nauczyć, jak się daje turbo doładowanie. 10. I z rury wydechowej wylatuje przyspieszenie. 9. Raz mi się udało, ale nie pamiętam już. Jadę 209 na godzinę. 7. No, jestem już 8. Jestem 7. Czarnego, czarny czarnego wyprzedził. Teraz za zielonego się biorę. Jestem 6. Dobra, ja będę 5. Jedno okrążenie. Ja nie będę trzeci. Trzecie miejsce mnie nie odpuści. On mnie lubi i tyle. A ja go nie lubię. Jestem 5. Dobra. Okej, więc filmy teraz będą w tygodniu. No to przeszykujcie. Jutro prawdopodobnie będzie niespodzianka. Czwarty. Finał lap. Dobra. No witam. Ochotników do wyprzedzenia. Fajnie by było. Trzeci, drugi. <gasps> O, drugi jestem, wow. Coś niebywałego, jednak mnie to trzecie miejsce odpuściło. <gasps> Drugi. No. Pierwszy byłem, ale jest... Nie, ale drugie miejsce, widzowie, wow. Minuta 50, 66 setnych. Wow, drugie miejsce. To rzadkość. Zeusa tym razem nie było. No dobra, ale drugie miejsce to już jest coś. Drugiego miejsca to tak w ogóle to chyba jeszcze nie miałem. No ale kiedyś trzeba. Dobra. Okej. Mapa.
Okej, teraz bierzemy bonus Porto. Dobra, dobra. Bierzemy bonus Porto Alegre. Dobra. Mapa. Tam. Ten samochód przyniósł mi szczęście. Dobra, zobaczymy. Porto Alegre. Alegre. Trzy okrążenia. Dobra, no go, go, go. Jedź w nocy. No, wow, jakie drzewa zlewające. Dobra, i ciasne uliczki, ale trudno, przynajmniej trudniej. 16, 15, 14, 13, 13. Dobra, wow, się zakręciłem i 16 już. Ej, dobra. Gdzie fioletowy? Nie dam ci się wyprzedzić. 15, 14, czarny czarnego, 13, 12, 11, 10. Dobra, nawet jedno okrążenie się nie skończyło, a ja już 10. Dobra. 207 na godzinę. Zobaczymy, który Zeus będzie tym razem. Dziewiątym, drugie okrążenie. Najlepszy czas 57. Znów te drzewa. Ach, tankujemy. Jestem dziewiąty, ale jestem ósmy. Czarny czarnego wyprzedzi zaraz. Kogoś wyprzedzałem, a nie, to zielony. No właśnie. Pomyliłem czarny z zielonym. Dobra, zielony wyprzedzony, siódmy. No coś teraz mi to powoli idzie wyprzedzanie. No ale już szósty. Piąty. Znów czarny? A, dobra. Mogę go wyprzedzić. Jestem czwarty, no i wyprzedziłem. Dobra. Finał lap. I znów te drzewa, o matka. Takie mapy z drzewami jeszcze nie miałem. Dobra. Jestem czwarty? Czyżbym na trzeci nie był? Wow, zagapiłem się, nie skręciłem. <laughs> To mogło mnie kosztować, ale na szczęście mnie nikt nie wyprzedził. To będzie ostatnia po prostu mapa. No nie, no nie mów, że będę czwarty. <clears throat> Chyba będę. Ojej, na trzeci teraz nie będę. Do tego się nie spodziewałem. Przez to zahaczenie. Ale trudno, no. Dobra.
Okej, no trudno. Jestem czwarty, to się rzadko zdarza. 2 minuty 37, 30 setne. Zeus w 16 miejscu. Dobra. Horizon Chase Turbo, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Tutaj mam jeszcze Brazylia. Mam jeszcze takie coś. Długa nazwa, nie będę czytał, więc byliśmy w Salvador, Niterói, Bonus Porto Alegre. Te trzy miasta, znaczy państwa. Brazylii niestety nie było. Znaczy mogłaby być, ale nie chce mi się. Dobra, okej. No to jeszcze poczekamy. Widzimy się jutro. Jutro prawdopodobnie gry nie będzie, tylko troszkę coś innego. Leży to koło mnie, ale wam tego nie pokażę. Więc widzimy się jutro. Mam nadzieję, że z tej niespodzianki, więc hej.